Tej strony Eeveelonek Pokemon. Dzisiaj będziemy grać na Aqualina, czyli taki aquapark. Mm. No właśnie, jak widzicie, tam chyba tam są zjeżdżalnie. Oj, przenika mi aż tak wysoko, że mi przenika. Jakby co, to ja na to kiedyś grałem i było nawet fajnie. Zostawiajcie łapki w górę na trzydzieści kolejnych łapek. Będę nagrywał kolejny filmik. I subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, bo wbijamy gdzieś dziesięć subików. A my lecimy. Schop. Idziemy do niego. To nie są za robuxy. To można się dołączyć na ten świat, tam się odrodzić, iść do sz... I zobaczcie, wchodzę na to i już jestem w kąpielóweczkach. Oczywiście to są moje kąpielówki. Chłopacy mogą z tych korzystać, a dziewczyny z tych. I tu chyba jakieś włosy, ale nieważne. Zobaczcie, ja też mogę z dziewczyn korzystać. <laughs> Widzicie, jak ja wyglądam? Nie no, ja chcę być chłopakiem, nie dziewczyną. Jestem... Tak. To możemy już iść. Widzowie, gdzie mam teraz iść? Napiszcie w komentarzach. Tu to chyba niezbyt. Niektórzy tu są. Czekajcie, ale spróbujemy. O, trochę parkurku. Pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. A, to potem się wchodzi, okej. No i zobaczcie. Ui. Halo, ja chcę teraz stąd wypłynąć. Halo, halo. Ty. Zaczekajcie chwileczkę. Jakby co to mi właśnie przed chwilą przerwało, a wcześniej mi jeszcze wyrzuciło. Ale chodźmy teraz do tam. Ktoś sobie tu biega. Ale ja nie chcę. Parkurek ktoś robi. Ty, później pójdziemy tam. Ale najpierw tu. Zobaczymy. Chociaż ja już wiem, jakie to są zjeżdżalnie, ale chcę wam pokazać. I nie zdradzę wam, jak się zjeżdża. Najpierw ta, później jeszcze tu przyjdziemy. Ui, jak wam się podoba? Napiszcie w komentarzach, ile ją oceniacie, bo ja nawet siedem na dziesięć.
No bo ten... To jest pod wodą. Zaraz wam pokażę to na zewnątrz. Ale najpierw wejdźmy. Ty mam już dwadzieścia tych monet. Czekaj, czy to było... Nie no, dawać mi wejść. Chyba nie mogę. Dobra, dałem radę. No, prawie. No i dałem. Koks. Dobra, idziemy teraz na wyższą. Z zielonej czy z tej? Ja bym zjechał najpierw z tej, ale okej, ja już zjeżdżam. No trochę się zacina. Fajnie, no, no. I dobra, tą zjeżdżalnię oceniam dziewięć na dziesięć. Bo tak jakby mają dwa te otwarte, nie tak zamknięte te rury, tylko otwarte. Dobra, to teraz będzie trochę fajne. To jest oczywiście na dwuosobowa. Szybko wsiadałem do pontoniku, no. Ty nowe pontony. Tylko ja to na to gram. Już dałem w niej trochę tych pontonów. Ui. Nie no, ja to oceniam dziesięć na dziesięć. A wy pamiętacie tą pierwszą zjeżdżalnię? To ta jest ta rura. Rura. Dobra. Idziemy teraz. Chcę wam pokazać jeszcze te skocznie, później będą więcej zjeżdżalni. Z najwyższej na początku. Nie, najpierw z średniej. Potem z dużej. Największej. Ui. A teraz z małej. I tylko na... Chociaż ja nie będę wszystkich zjeżdżalni testować. Dobra, teraz idziemy na tą, co mówiłem. Najpierw może wybierzmy sobie niebieską. Kto lubi niebieski, da znać niech w komentarzach. Napiszę niech niebieski, to będę wiedział. No, siadać! Siadać! No nie no, to mi się nie... Nie no. Bo tam było fajne akurat ta zjeżdżalnia. No ale muszę wam to pokazać, mimo że tracimy czas. No.
No co się dzieje? No ludzie, no. Musimy jeszcze... Um, dobra, już zjadę sobie. Nie no. Nie no, idziemy na inne zjeżdżalnie. Ja stamtąd już nie zjadę. To jest mega wkurzające. Ale i tak bym to ocenił dziesięć na dziesięć, bo kiedyś na to jechałem. Teraz sobie zobaczymy jacuzzi. Bąbelki można nawet łączyć, ale to nie jest jak w Brookhaven wcześniej nagrywałam. Zobaczcie, tam jest czarne zjeżdżalnia, ale nie pokażę wam, co jest tam w środku. Mam nadzieję, że nie widzieliście. Przepraszam was, bo musiało mi się kichnąć. Dobra, tu nie ma. Ta czerwona może być na końcu. Dobra, to tu zjeżdżamy. Widzicie? Ui. Ui, jeju, jak szybciutko normalnie. Czekaj, spróbujemy iść. No. Czekajcie, no tu się da wejść. Pyk. No i idziemy sobie tam na górę. Oj, prawie spadłem. O, jeszcze tamta będzie dobra, ale jeśli już wyszliśmy po tej, to jedziemy. Ui, ui. Mam już pięćdziesiąt. No fajna, co nie widzowie? A tamtą zapomniałem ocenić. No tak pięć na dziesięć, bo trochę tam było otwarte, a ja bardziej wolę te róże zamknięte. Zobaczcie, no. pięć na dziesięć. O, ta będzie kozacka. Zobaczcie, jestem, to tak jakby zapadnie jestem i jedziemy na dół. Ja ją oceniam dziesięć na dziesięć, jakby co. To jest mega fajne. Teraz idziemy sobie na skróty. To jest mega zapadnia. A później czarna zjeżdżalnia, tylko na początku jeszcze jedna.
Dobra, idziemy sobie z, czer- z tej czerwonej. Zobaczcie, jedziemy sobie niby taka nudna, a teraz... <gasps> Co? Próbujemy trafić. Ui. Udało nam się za pierwszym razem. Ui. Nie no, ja to oceniam dziesięć na dziesięć jakby. Co? Ta to będzie dopiero długa. Ale najpierw chodźmy na te... Teraz z czerwonej będzie dla was chyba mega fajne. I wy też piszcie oceny w komentarzach. Przykład ta tęczowa ma na osiem na dziesięć. Ktoś tak napisał. Dobra, i teraz idziemy z czer- czarnej. I zobaczcie jak tu. Ui. Ale subcio, co nie? Ui. A da się tu wejść? O nie. Bo to ciągle idzie. No nie. Dobra, teraz idziemy z tych większych, czyli na przykład z tej, z tamtej niebieskiej. Tam są tylko niestety dwie, ale długie. Dobra, czy wszystko już przetestowaliśmy stąd? Mi się chyba najbardziej jak na razie podobała ta zapadnia właśnie. O ta. Oj, ci spadło. No. A tam pisała jakaś tabliczka, ale nie, tabliczka, ale nieważne już. Dobra. Wsiadam do pontonu. Ej, każda łap, łapka w górę to jedna osoba więcej do pontonu. Więc klikajcie łapkę w górę, kto chce ze mną jechać w pontonie. A subskrypcja to jedna zjeżdżalnia więcej. Zobaczcie, tak czy inaczej. Zobaczcie, i teraz na wprost do basenu. Uj, chcielibyście tak w prawdziwym życiu, to stawiajcie lajka. Kurde no, co się stało? Pyk. I lecimy. Mapka to niepotrzebna nam, co nie? Jak oceniać tą zjeżdżalnię? Bo ja tak, no, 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 osiem na dziesięć. Bo mi się też tak średnio podoba. A tu są prezenty! osiemdziesiąt już mamy. Pokażę wam coś pod koniec filmiku.
Ui, i teraz będzie fajnie. Ui. Co ja sam zjeżdżam? Bez pontona? Ach, ale okej. Okej. Zobaczcie, jak tu fajnie. O, szkoda, że już koniec, co nie? W ogóle zobaczcie. Nie, to pod koniec. No to... Nie wiem. Nie wiem, co teraz przetestować. Może te właśnie zjeżdżalnie. Dobra, widzowie, już jestem, dotarłem na tą... Bo to było trochę daleko. Tam gdzieś tam. Tam dalej niż te zjeżdżalnie, na których byliśmy. Dobra, tak czy inaczej próbujemy, no. O, nareszcie, to już wiem, jak się... Jedziemy. Ui. Nie wiem, czy to się nam uda. Czemu ja tyłem, no? Nie. Aaa! Ui, ui. Tak ją oceniam dziesięć na dziesięć. I nam się udała ta przejażdżka do basenu. Napiszcie w komentarzach oczywiście, jaka wasza ocena. A my idziemy właśnie na tą zjeżdżalnię, na różową. O Jezu, już na końcu. Co tak szybko? Jakby co, to nie zwracajcie na te monetki, bo mnie wywaliło. To idziemy. Ui, szkoda, że tu nie ma pontona. Ale można tak. Się na to czekałam. Nawet fajna. Dobra. Mam chyba już ocenę. I teraz tu i tu. Dobra, dziewięć na dziesięć oceniam. I chyba to by było na, na to, na ten filmik. Dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. To na razie.